Od Kirene, idąc w głąb, w busz, dotrzemy do Paware. Piękna stacja, która niestety doświadczyła czegoś przerażającego. Paware musiało zmierzyć się z ogromnym konfliktem, który wybuchł tam na podłożu jakichś starć o władzę. Niestety, ale spłonęło tam wiele, wiele domów. Paul, katechista, został tam jako jedyny ze swoją rodziną. Tak, groziło mu to, że zginie, że zostanie zamordowany. Ale on wiernie wraz z całą swoją rodziną pozostał na miejscu, żeby opiekować się Kościołem. Nie zaprzestał służenia Chrystusowi, organizował w niedzielę nabożeństwa. Dzisiaj ludzie wracają, pomału odbudowują tę społeczność. Paul ma dzisiaj coraz to nowych kandydatów do chrztu, do pierwszej komunii świętej. Tam, gdy przychodzę, okazuje się, że jest teraz armia młodych dziewczyn, które zostały gwiazdami Maryi. Że są młode chłopaki gotowe do tego, żeby służyć Chrystusowi jako ministranci. Krótko przed moim wylotem do Polski zrobiliśmy taki piękny wypad nad rzekę, właśnie z młodzieżą z Paware. Życie tam tętni i to tam stanie kolejny zbiornik, bo tak właśnie kolejne pieniążki wpływają na konto i coraz to nowe stacje naszej parafii będą mogły doświadczyć tej radości, że nie będzie trzeba łazić do tej rzeki na dół, że woda będzie blisko, blisko kościoła, bo woda daje życie. WaraIGatLaip, Paware. To kolejny wielki cud. Dzięki wam, dzięki waszej szczodrobliwości. Bracia, siostry, woda daje życie. WaraIGatLaip.